What the foul?
Rasizm. Czy Redskins zmienią nazwę? Czy nazwa Washington Redskins jest rasistowska? Zależy, kogo zapytacie. Większość Amerykanów uważa, że nazwa jest ok i nie ma potrzeby jej zmieniać. Trwa nawet debata na ten temat wśród rodowitych mieszkańców Ameryki Północnej. Co jednak nie musi być poddawane dyskusji, to fakt, że nazwa rzeczywiście była nadana z rasistowskich pobudek przez zdecydowanie największego rasistę w historii N F L. Kiedy George Marshall przejął większość udziałów w klubie, zmienił nazwę na Redskins i kazał trenerowi drużyny malować twarz, bo twierdził, że będzie to zabawne. Tego samego roku Marshall głośno popierał zakaz gry dla czarnoskórych graczy. Tuż przed śmiercią Marshall oświadczył, że fundacja Redskins w żadnym wypadku nie będzie wspierała lub popierała akcji mających na celu integracje międzyrasowe. Jak wam się wydaje, czy nazwa klubu powinna ulec zmianie?